Demontaż lusterka zewnętrznego w Merivie B. W tym aucie lusterko jest przykręcone jedną śrubą. Dokładnie w ten sposób do nadwozia. By to zrobić, musimy zdemontować szkiełko, nakładkę lakierowaną i przesunąć obudowę. Zaraz to pokażę. Demontujemy tapicerkę. Tutaj mamy kostkę od lusterka, którą musimy wypiąć. I potem taką historię pod tytułem śruby obudowy. To są torksy trzy sztuki, Torx dwadzieścia. Jeden torksik taki malutki z tej strony. On jest, on jest dokładnie w tym miejscu. Tutaj gdzie palec. O, tam. Przykrzywiamy obudowę. A tutaj mamy śrubę. To jest przykręcone w ten sposób. Przykręcamy obudowę i odkręcamy torksem czterdziestką.